Cześć, Przemek, Przemo, Przemek i witamy Was w kawie i planszówkach.
Łukasz Wookie Woźniak. W rozmówkach.
Aczkolwiek jest dzisiaj tak ciepło, że Łukasz, ja zdradzę, że pijemy jednak wodę.
No tak, jest upalny tydzień i mamy nadzieję, że w tym upalnym tygodniu nie tylko siedzicie przy planszówkach i zimnych napojach.
Tak.
Też już, nie wiem, może ktoś tam jeszcze siedzi przy meczach Polski. Chyba już tak sobie.
<laughs> Czy co myślisz, że ludzie poddali się?
No szczerze, no dobra.
Mhm.
Bo my jesteśmy jeszcze wciąż przed sobotnim meczem z Hiszpanią.
Tak.
Trzeba mieć wiarę.
Tak.
Uda nam się pokonać Hiszpanię i Szwecję.
Hiszpania ostatnio to jakoś tak tam nie ma szałów jakichś.
A Polska za to
A Polska? No Słowacja to jest trudny zespół, Łukasz.
to jest, umówmy się.
Umówmy się. <laughs> Także witamy Was serdecznie.
Tak z takim żalem pisałem do naszego partnera z Francji właśnie, że no gratuluję wam wyniku i w ogóle jakby drużyny i my tu w Polsce smuteczek.
Tak. Tak. Bo oni wygrali z Niemcami 1-0.
No i wyglądają super.
No tak.
No, nieważne, piłka nożna.
Nieważne, Łukasz. Piłka nożna piłką nożną. Ja chciałem się na początku tylko zapytać, jak twój hiszpański?
Jak mój hiszpański w ogóle?
No. Czyli Mariposa? Coś ci mówi?
A, to jest z hiszpańskiego?
Motyl. No, Łukasz, myślę, że znowu jakaś fikusia nazwa, a ja tutaj, wiesz, coś tam lizałem.
O. Czyli mariposas to są motyle?
Mariposas chyba to jest liczba mnoga motyle, habla español un poco.
Ciekawe, czyli ta gra u nas brzmi egzotycznie, w Hiszpanii to gra się nazywa motyle.
Tak. W ogóle słowo motyl brzmi bardzo ciekawie w różnych językach.
Znamy to.
Znamy to Schmetterling po niemiecku.
Bo powiemy dzisiaj o grze, przede wszystkim o grze Mariposas, tak?
Tak.
Ale tak w ogóle to też odpowiemy pewnie na jakieś kwestie wiedźmińskie.
Tak.
Mamy Glory, bo już zostało wyprodukowane.
Mhm.
Odpowiemy na wasze pytania. I tak w ogóle to taka typowa kawa, ale jak widzicie ostatnio same kawy, bo już tak miękko wchodzimy w wakacje.
Mhm. Tak.
I warto o tym też powiedzieć, że po prostu miękko wchodzimy w wakacje i w pewnym momencie one nastaną.
Tak. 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 I to, co to, tak, to będzie taka przerwa, taki luźniejszy czas.
Czyli taka przerwa.
Może jakaś kawa wypadnie, albo może będzie nagrywana w jakimś dziwnym miejscu.
Albo w ogóle przez jakiś czas nie będzie niczego, aczkolwiek to nie oznacza, że nie pracujemy.
Tak.
To wręcz na odwrót.
Dokładnie. To oznacza, że jest...
Że więcej pracujemy na przykład nad Wiedźminem.
Mhm.
Kampania już się zakończyła i oczywiście ogromny sukces na Kickstarterze, ale ciężko oczywiście porównywać i mówić większy, ale również ogromny, ogromny sukces w Polsce.
Tak.
Dziękujemy za wasze wsparcie. 9000, ponad 9400 osób wsparło grę.
Tak. No jakby tak patrzeć na zagęszczenie ludności co do wsparć, No to w Polsce Polska wygrywa.
Tak, zdecydowanie.
Prawda?
Zdecydowanie. W sensie więcej wspierających jest ze Stanów na Kickstarterze, tak?
Ale jaka tam mamy gęstość ludzi, prawda?
Dokładnie. No wiesz, w Polsce jest prawie trzykrotnie więcej niż we Francji. Tak, nie no, naprawdę jesteśmy bardzo wdzięczni za wasze wsparcie i skończyło się to wszystko super. Cieszymy się też, że tego ostatniego dnia jeszcze podobał wam się stretch goal z zaskoczenia.
Tak.
A jak słyszycie, dokładnie, a w ogóle to była ciekawa rzecz, wywołane przez wspierających to jedna kwestia, ale druga kwestia, że ktoś założył post na BGG, napisał ten, jakby przerobił wiersz, wrzucił jakieś zdjęcia i to tak chwyciło za serce.
Prawo niespodzianki.
No wiadomo, nie tylko to już, gdzieś tam się szykowaliśmy na taką ewentualność.
Tak. Ale czy co, czyli jak przeczytałeś tego posta i dotarła do ciebie ta informacja, to byłeś na początku tak jak Wiedźmin, że nie ma przeznaczenia i jakby nie wierzę w przeznaczenie, a później wiesz, przeznaczenie, dwa ostrze, ja i śmierć, tak?
Dopadło.
A później...
Nie, nie, nie było to w jakimś sensie ta sytuacja z trollem na kampanii była bardzo uwypuklona przez wspierających i chcieliśmy na to odpowiedzieć. Także dziękujemy i teraz my oczywiście pracujemy nad całością dokończenia tego projektu i rzeczami związanymi z tym.
No to jak już tak sobie mówimy a propos kampanii, to Dawid pyta, jak myślisz, Łukasz, twoim zdaniem, co się składa na sukces kampanii?
Tak.
Czy to jest gra sama w sobie, czy to jest temat Wiedźmina, który żyje swoim życiem gdzieś tam, czy to jest nasz kanał i nasz urok?
No, tak.
Chyba tak, my, to my.
Moja marka osobista, myślę przede wszystkim, lub nasza marka osobista.
Tak. Tak.
Wiesz, to już jest taka...
A myślę, że twoja, bo ja tam nawet na Kickstarterze one word, nie?
Nie byłeś aż. Ale w Polsce Wery tu, prawda, mocno, więc może ty...
Tak.
W sensie, ja bym powiedział, że <laughs> zasadniczo oczywiście nie. Oczywiście nie. Oczywiście kluczowym elementem tego wyniku jest to, co jest w tytule, prawda? Czyli Wiedźmin, czyli ta licencja, czyli to, jakie są z nią związane emocje, z tym światem, który został stworzony w książkach Andrzeja Sapkowskiego i rozwinięty i rozbudowany, poszerzony, no i też odwzorowany w grach różnych przez CD Projekt Red. No i emocje z tym związane, połączone z tym, że jesteś Wiedźminem w tej grze i wszyscy są, i myślę, że to też bardzo przemówiło do graczy.
Tak.
I też to, że gracze widzieli te rzeczy, które im się łączyły. O, mikstury, o, znaki magiczne, rozwój walki i figurki, które potwory znam.
Tak. Figurki, potworów.
Potem w trakcie kampanii się pojawiło tropienie tych potworów rozszerzone, o to Skellige i tam mutageny i bomby i po prostu to jakby, wiadomo, rzucam tak bardzo hasłowo.
Tak. Tak.
No i potem, i oczywiście, gdy ktoś oglądał na przykład gameplaye albo recenzję, no to jeszcze dodatkowo łapał w kartach zdarzeń, ja kojarzę tą historię. Znam coś w tym duchu, więc ten świat gdzieś tam po prostu w tym wszystkim uwypuklony najbardziej chwycił. No ale oczywiście, tak jak wspominałem, no to nie jest tylko Wiedźmin i dziękujemy, wstajemy od stołu i przyszło tam te dziesiątki tysięcy osób.
Mhm.
Tylko no to za tym stoi praca, żeby to przygotować, więc praca zespołu po stronie CD Projektu i też naszego zespołu tutaj. Więc to też myślę, że temat i praca. No i też gra trafiała do recenzentów, wypowiadali się w większości pozytywnie, tam jakieś czasami zgłaszali jakieś uwagi i myśli.
Mhm.
No i za rok tak naprawdę to, jak ta gra sama w sobie działa, to już będzie do oceny przez Was.
Dokładnie. To jak jesteśmy jeszcze przy kampaniach, jakbyś mógł, Łukasz, rozwinąć.
Także trochę się trafiło ślepej kurze ziarno, chciałem powiedzieć z tym Wiedźminem.
Tak. Pledge Manager, Łukasz, co możemy w tym temacie powiedzieć?
A i tak to dobrze, odpowiedzmy o Pledge Managerze, ale też powiedzmy, że już trochę lądujemy. Dla tych, którzy są zmęczeni tematem Wiedźmina, to od przyszłego tygodnia to pudełko sobie stoi z tyłu.
Tak. Nie pokażesz, nie wyciągniesz, obiecujesz?
Obiecuję. I już raczej na pytania też nie będziemy na Wiedźmińskie mocno odpowiadać, tylko czasem tak troszeczkę, co u nas?
Trochę. Tak. Tak.
Co u nas?
<laughs>
Ale takie szczegółowe, no to już zagram w to i Kickstarter.
Mhm.
Więc wracając do tematu Pledge Manager i Late Pledge. Jak ja mam dzisiaj dużo do opowiadania z tym moim zatkanym nosem i brakiem tlenu.
No, chciałbym cię, Łukasz, wyręczyć, ale to musisz ty powiedzieć.
Tak? Więc Pledge Manager. W ramach Zagram w to nie ma Late Pledge, jest Pledge Manager, więc jeśli wsparłeś na Zagram w to, to później zostaniesz przetransportowany do Pledge Managera, gdzie będziesz mógł swoje środki zmienić, na przykład zmienić zdanie, nie ten dodatek, a ten, albo coś dodać, żeby wybrać taką nagrodę, czy taką opcję, taki pakiet, dorzucić coś, kopię dla kumpla kupić. To jest Pledge Manager. To samo ma Kickstarter.
Tak.
Dla Kickstartera, na którym notabene też jest język polski, też jest coś takiego jak Late Pledge. Czyli Pledge Manager wsparłeś, zarządzasz środkami, manager, a Late Pledge to późne wsparcie.
Mhm. Mhm. Manager, okej. Że...
Proste. I teraz w ramach Zagram w to nie ma tego, ale w ramach Kickstartera jest. Co to oznacza? Ja tu w komunikacji była szansa, że ja trochę gdzieś tam może z tym namieszałem, szczególnie jak w jakimś podcaście opowiadałem o czymś, ale nieważne, wracając, to w Kickstarterze jest 7 wersji językowych, między innymi polska, no i będzie można w tych cenach kickstarterowych jeszcze tą grę wspierać, czyli jeszcze ją kupić w okresie do września włącznie.
Mhm. Mhm.
I to, i to równolegle. Więc jeszcze nie wystartowało, ale wystartuje do września włącznie. No i jak jesteś z Polski, to jeszcze będziesz mógł Wiedźmina z opóźnieniem wspierać, ale uwaga, już w ramach kickstarterowych cen. Czyli troszeczkę drożej, czyli warto wspierać na Zagram w to zdecydowanie.
Troszeczkę drożej, tak. Dokładnie.
W przyszłości już w tym momencie.
Może ktoś z waszych znajomych wspiera Wiedźmina i w ramach Pledge Managera jest w stanie wam wesprzeć grę i nie?
Tak. Jeszcze w ramach tych cen zagram w to. Też jest taka opcja, więc to też warto w ten sposób próbować na okrętkę gdzieś tam 9400 osób.
Tak. Tak.
Myślę, że jest szansa, że kogoś złapiecie z waszego miasta.
Dokładnie. Dobrze. Kolejny komentarz. Bedni pyta, czy dodatki z Brzdęku będą grywalne z Wiedźminem, Łukasz.
Pracujemy nad tym. Pozdrawiamy Bedni, dziękujemy za dozę tu humorystycznych komentarzy.
No Łukasz, jakbyś te dwie gry połączył, nie? O ludzie złoci.
Jesteśmy w kontakcie z oryginalnym wydawcą i pracujemy nad tym, żeby gdzieś tam w przyszłości te dwie linie się spotkały, żeby jakoś to wszystko... Nie, żartuję, oczywiście nie, oczywiście nie. Pomysł zacny, szanuję, ale tu oprócz tego, że wymyśliłem Wiedźmina i często opowiadamy o brzdęku i deck building tu i tu, to dużych zbieżności nie ma.
Tak.
Nawet rozmiar kart jest inny, więc jakbyś nawet tasował razem, to tak...
Ale wiesz, no tak, ale jakbyś, wiesz, jakbyś połączył Wiedźmina z Tytanami i z Valhallą, <laughs> to już by było, wiesz, tak, przemyślę.
Dzięki, przemyślę.
Nie. Dobrze, uwaga. Zbliżamy się do końca naszych komentarzy.
Okej.
Jest pytanie o Sundrop.
A, czyli jeszcze w temacie Late Pledge'a i Pledge Managera.
Tak. Tak.
To już lądując z tym wątkiem, w ramach Pledge Managera będziecie mogli wybrać różne rzeczy i oprócz tego, co już było, pojawią się dwie nowe, czyli koszulki na karty, pakiet, kupujesz pakiet koszulek na karty i po drugie Sundrop, czyli dopłacasz coś do twojego pudełka lub twojego pakietu i wszystkie pudełki, wszystkie figurki mają taki cień na nich fabrycznie już zrobiony, więc mają więcej troszeczkę głębi, troszeczkę bardziej widać detal.
Tak. Mhm. Mhm.
Jak ktoś później planuje malować figurki albo mu nie zależy, to zazwyczaj tego nie wybiera, a jak ktoś chce dopłacić i mieć jeszcze większy jakby efekt wow, jeśli chodzi o figurki od razu, to może z tego skorzystać.
Mhm.
Pledge Manager lub Late Pledge to się pojawi.
I na sam już prawie koniec wzruszająca historia Mateusza.
O, okej. No co się okaże jeszcze.
Mateusz pisze, że chciałby się z nami podzielić tym, co go właśnie spotkało. Ta historia ma słodko-gorzki smak, trochę bardziej gorzki. Dowiedziałem się o Starym Świecie w miniony poniedziałek, a on to pisze 5 dni temu, a nie wiadomo, jaki jest dzień dzisiaj, więc nie wiemy kiedy. <laughs>
W sensie dowiedział się w trakcie kampanii jeszcze.
Po prostu. W niedzielę wróciłem z żoną z tygodniowego urlopu nad Bałtykiem. To był ostatni czas na wyjazd tylko we dwoje przed przyjściem na świat naszego pierworodnego. Wszyscy wiemy, jak to jest. Długo walczyłem ze sobą, czy wesprzeć tworzenie Wiedźmina, bo choć bardzo chciałem, to nawet w wersji podstawowej był to dla mnie spory wydatek. Biłem się z myślami, aż w końcu postanowiłem, że tak, wchodzę w to. Będę miał coś niezwykłego, czym będę mógł zaszczepić w moim synu miłość do tych rzeczy, które uwielbiam. Wczoraj zdecydowałem się na...
Już pod kątem syna, który jeszcze się nie urodził, tak?
Tak, no to już dokładnie. Wczoraj zdecydowałem się na wersję deluxe, bo jest to coś wyjątkowego, choć przyznam się szczerze, że kusiło mnie, aby wejść all in.
Dziś dostaję 2 mandaty z 29 maja ze średniego pomiaru na prędkości na A1, łącznie 300 zł i 8 punktów karnych. Dramat. Co gorsza?
Bardzo, bardzo smutna historia, Przemo. Błagam, wylądujmy pozytywnie.
Tak. Co gorsza, obawiam się, że na tym samym odcinku w drodze powrotnej do Krakowa jechałem podobnie, więc pewnie za tydzień znów dostanę list z kolejnymi mandatami. Teraz tak nie mogę przeboleć, że mogłem ten hajs przeznaczyć na all-in, a tak to przepadnie w najgorszy możliwy sposób. Dobre podejście, prawda? Że żałuję, że nie wydał tego inaczej. No, co jest...
No tak. No pieniądze na mandaty to
Tak. Co jest słodkiego w tej całej historii? A to, że gdyby ta wiadomość o mandatach, gdybym tą wiadomość dostał wczoraj, to pewnie w ogóle bym się nie zdecydował na wsparcie, pomimo że uważam, że Stary Świat to coś fantastycznego. Dobrze, że miało to miejsce dziś. Cieszy się nasz widz. Powiem szczerze, że przez dłuższą chwilę byłem tymi mandatami mocno przybity, ale myślę o tym, że za parę lat zagram w tego wieśka z moim synem.
uratuje.
Tak, znacznie poprawiła mi nastrój. Dzięki Wam za Waszą pracę. Nie mogę się doczekać czerwca 2022.
Mateusz, tak?
Tak.
Mateuszu, ja też tak mam, jak dostaję mandat, że jest pierwsze uderzenie emocji takie dosyć negatywne i później trzeba jak najszybciej wyciągnąć wnioski i zapomnieć.
Tak.
A zdarza mi się, nie często, ale zdarza się jakiś mandat dostać.
Ale cieszymy się, że ostatecznie zakup, wsparcie Wiedźmina wylądowało pozytywnie w waszym budżecie. Nie przejmujcie się mandatami, punkty karne się wyzerują, a Wiedźmin zostanie z wami na całe życie. To ja chciałem tak od siebie. No i mamy konkurs wtórny.
Tak, super.
Konkurs wtórny Ryśka wygrywa, bo było pytanie, czego wam brakuje w naszej kawie i rozmówkach i planszówkach, i napisała, a pokażcie kiedyś Barniego.
O, pozdrawiamy. A już kiedyś pokazywaliśmy, ale
Pokazywaliśmy już kiedyś, był w kawie, ale no, jest wywołany. No to Barney, chodź.
jak wywołany Barney przychodzi
Ryszardo, proszę bardzo, oto Barney.
Siemano.
I właśnie nagrodę.
i to ona wygrała w konkursie wtórnym, na które pytanie było, kogo wam brakuje.
I to ona wygrała, tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. I my odpowiadamy też na tą potrzebę, jesteś podwójnie wygrana, bo my odpowiedzieliśmy na tą potrzebę.
A jak się zgłosisz, to jeszcze dodatkowo dostaniesz od nas grę. Także pisz na maila.
Dokładnie tak.
I do ciebie, Mateusz, też z tymi mandatami coś wymyślimy i napiszemy. Także w sensie nie, my nie mamy władzy anulować, ale
Tak, tak, nie bój się. Mamy wujasa komendanta.
nie, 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 nie. Mateusz, odezwij się do nas, Mateusz, na kontakt @Wookiego też.
I pamiętajcie, żeby uważać na A1.
Więc słuchajcie, jeszcze zanim opowiemy o Mariposas, to Glory. Nawet jest nierozpakowane.
Tak.
Nie będziemy tu uprawiać żadnego unboxingu, tylko pokażemy, że jest.
Mhm.
Dostaliśmy w pakiecie z kartami promo, znacznikiem żywicznym fazy, metalowymi monetami oraz Listem z podziękowaniem od wydawców, od twórców.
Mhm. Mhm.
Więc nie będziemy już go czytać.
Ręcznie podpisanymi.
Tak, już nie będziemy go czytać. Pozdrawiamy Was, Lir i Wis. Gratulacje, że to udało się w końcu dowieść. I teraz my sobie to rozłożymy już, że tak powiem, poza kamerą, a wszystkich, którzy wspierali, wszystkim, którzy wspierali, życzymy udanych partii.
Tak.
O, więc Glory, jak nie macie, a Was interesuje Eurogra o pojedynkach rycerskich, to wy szukajcie w sklepach.
Mariposas. Łukasz, to ja może w dwóch słowach powiem, a ty oddychaj sobie w tym czasie.
Dobrze.
Jakby korzystaj z sytuacji. Mariposas, czyli gra w klimacie motyli. Gra, która polega w dużej mierze na przemieszczaniu się po planszy Ameryki Północnej, ponieważ Mariposa hiszpański motyl, ale mówimy tu o sytuacji, w której te motyle migrują z Meksyku do wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych i później wracają. Jest to jakby prawdziwa historia. Te motyle, co ciekawe, pokonują ten dystans, ale nigdy to nie jest jeden motyl, który pokonuje cały dystans, więc one wymierają, rodzą się na nowo i jakby sobie tak lecą.
Czyli taki trochę cykl życia obserwujemy tutaj, prawda?
Taki krąg życia.
Krąg życia, The Circle of Life, o tym myślałem.
The Circle of Life. No dokładnie. I mamy sobie w swojej drużynie motyle, które są w różnym pokoleniu, od 1 do 4.
Jest Wataha Wilków, drużyna motyli, tak to się nazywa?
Dokładnie tak.
Kontynuujmy.
No i mamy karty akcji. Zawsze w dwie mamy na początku ruchu. No i moja tura wygląda w taki sposób, że zagrywam sobie kartę, wykonuję jakąś akcję, dobieram nową kartę, więc w przyszłej turze znowu wybieram z dwóch. Akcje to jest poruszanie się po planszy, latanie jednym lub wieloma motylami w różne miejsca, zbieramy kwiatki. No i te kwiatki służą nam do tego, żeby jakby rozwijać się z tymi motylami, wchodzić na kolejne pokolenia. Rozwijamy się, zdobywając też specjalne tutaj takie karty różnego cyklu motyli. No i zasadniczo wszystko rozbija się o te trzy pory: wiosna, lato, jesień. To są trzy takie pory, które nam odliczają koniec gry. Widzimy, ile tu jest rund, ale też pory roku, które dają nam zasady, co punktuje.
Pory roku.
Więc tutaj sobie zawsze sprawdzamy, co punktuje. I w dużej mierze w tej grze punktują właśnie nasza obecność, obecność naszych motyli w konkretnych rejonach na planszy. Czyli na przykład nie chcemy, chcemy być pomiędzy Atlantą a El Paso, albo chcemy być pomiędzy Nowym Jorkiem a na przykład Chicago, albo nie chcemy być gdzieś tam, albo chcemy być na pewnych kolorach. I to nam daje różne punkty w grze. I jakby te zasady im dalej w las, tym są jakby bardziej zaawansowane, trudniejsze i dają więcej punktów. Oprócz tego w trakcie gry możemy zdobywać jakieś specjalne karty, które dają nam specjalne ruchy albo specjalne jakieś możliwości.
No i jakby pod koniec gry musimy wrócić do miejsca, z którego wylecieliśmy, tak? Czyli ten Circle of Life musi się zacyrklować i jesteśmy z powrotem w tym miejscu. Musimy tu dolecieć jak największą ilością ostatniego pokolenia motyli i za to dostajemy jeszcze specjalne punkty. No i tak to w skrócie wygląda. Z różnych miejsc te punkty zdobywamy i na końcu porównujemy, kto ma ich więcej. To tak w mocnym skrócie.
Tak, myślę, że jak się spojrzy na początku na tą planszę, to ona wygląda w taki sposób, że tu jest dużo rzeczy i myślisz sobie, oj, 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 co to będzie, ale ostatecznie sama rozgrywka jest bardzo płynna, przyjemna, czytelna. Zagrywam kartę i lecę. I tak naprawdę jest proste, ale jednak ciekawe kombinowanie. Prosto o tyle, że mam dwie karty, na początku mam jednego motyla, potem pewnie zaraz będę miał dwa, może trzy, może cztery. Więc tych opcji troszeczkę jest, ale one nie są jakieś takie szalenie różnorodne, tylko okej, bardziej w tą, bardziej w tą. Próbuję myśleć o jednej misji, o drugiej misji, zebrać jak najwięcej tych kwiatków, odwiedzić te miasta po drodze, bo to też jest coś ciekawego. Także ładne, tematycznie bardzo przyjemne, komponentowo też jest przyjemnie i fajny poziom główkowania. Także mi się podoba, no i ten temat motyli tutaj jest, myślę, że ciekawie pokazany, bo gdyby, no bo i kwiaty, motyle i ten cykl, o którym mówisz, to mi się klei. To prawda, ta gra mogłaby być teoretycznie o czymkolwiek, ale gdyby było o czymś innym znów, no to by nie było tego dodatkowego smaczku, gdzie coś tam tłumaczymy.
Tak.
Tak jak troszeczkę mamy Azulejzusz i ty możesz tam przypomnieć, że byłeś kiedyś w Portugalii, prawda? A ja mogę powiedzieć, że mój kumpel był w Portugalii. I tak na tym to polega i te płytki są.
I płytki, i coś tam.
Tak tutaj cykl życia motyli może gdzieś tam kojarzymy, jak to wygląda, tak? No i dodatkowo to, że kolejne pokolenia są, te starsze zostają, więc to działa naprawdę fajnie.
Tak, no i faktycznie gra wydaje się taka bardzo prosta, ale nie jest banalna, bo naprawdę ja w swojej turze zastanawiam się, na jakie pole polecieć i biorę pod uwagę kolor, biorę pod uwagę kwiatek, jaki tam występuje, biorę pod uwagę, czy to pole jest polem, które rozmnaża mi motyle, czy nie.
Tak. Tak.
Biorę też pod uwagę miasto, które może mi dać jakąś specjalną kartę i coś tam jeszcze namieszać. Te miasta w trakcie gry się odkrywają, więc to jest dla mnie coraz bardziej jawna decyzja.
Mhm.
No i to wszystko próbuję umieścić zgodnie z tymi misjami, żeby nie być gdzieś, być gdzieś i te motyle też, co jest bardzo ważne, wymierają mi w trakcie, tak jak też to się w tym Circle of Life dzieje.
Tak.
Między wiosną a latem giną wszystkie poziomu pierwszego, a później poziomu drugiego. Zostają nam na końcu w grze tylko trójki, czwórki.
Tak.
Ciekawa gra.
Tak, ciekawa, ładna, fajna, także no myślę, że jeżeli ktoś szuka czegoś, co będzie zarazem łatwe do wyciągnięcia, przyjemne do wyjaśnienia, bo można to usiąść i powiedzieć, weź gramy w motyle.
Tak.
Zagraj kartę, poleć, zbierz kwiatek, zaraz zobaczysz.
A z drugiej strony rzeczywiście to rozkmina, jak dobrze zapunktować wszystko, jak zmaksymalizować swoje punkty w ramach ruchu, daje fajną satysfakcję nawet nam, którzy teoretycznie lubimy gry troszeczkę cięższe.
Tak. Tak. Ja nawet lubię grę z kwiatka na kwiatek, którą ostatnio też pokazywaliśmy, też o motylach i ona jest o takie dwa poziomy niżej, myślę, ale wciąż poziomy trudności, myślę, że tak.
Tak. Poziomem trudności niż to, tak?
No może o półtorej, może o jeden, ale niżej.
Okej, ja... Zależy jaka skala. Jak jest skala na 100, no to to jest 2 na 100 to jest mało. Jak jest skala 5, okej, <laughs> czyli te punkty są abstrakcyjnie wiszące.
No właśnie, bo chciałem bez skali, Łukasz. Tak, chciałbym powiedzieć, że ona jest trochę łatwiejsza, prostsza niż to, ale wciąż mamy pola, latamy tymi motylami, coś tam się dzieje, więc tutaj, jeżeli zagraliście z kwiatka na kwiatek i chcecie czegoś więcej, to tutaj przytrzyma Was temat, a myślę, że mechanika nie przeszkodzi i nie odstraszy, bo jest bardzo przyjemna.
Prostsza, aha. Tak. Tak. Zgadzam się. Polecamy Mariposas. Za tydzień pewnie wrócimy z jakąś kolejną grą. I musimy sobie podać nam skitelsy.
A, no widzisz.
Widzisz, jacy jesteśmy dzisiaj.
Przez to, że jest tak ciepło, wiesz, Łukasz?
A, no tak. Słuchajcie. Życzymy Wam udanego grania, korzystania z tej pogody,
Wakacji przyjemnych.
przyjemnych wakacji.
Bo tak naprawdę niedługo, Łukasz, jakby wakacje to nam się nie zaczęły nigdy, po prostu jest cieplej, ale takie wakacje szkolne się zaczynają.
No właśnie, nasi widzowie, którzy są w szkole, życzymy Wam udanych wakacji.
Nasi rodzice, którzy mają dzieci, które są w szkole, to też w pewnym sensie zaczynają się wakacje, bo wtedy planujemy urlopy, żeby z tymi dziećmi pojechać do tej Chorwacji, prawda?
Coś chyba czytam nad Bałtyk, coś tam trzeba z tymi dziećmi wymyślić, więc tym bardziej życzymy udanych wakacji, gdzieś tak w połowie czerwca, ale ta końcówka czerwca też umówmy się, prawda? Co tam się w tej szkole dzieje.
Tak.
I na dzisiaj to tyle.
Do
Zo.
zoo. Zwiedzcie zoo, bo jest ciepło i można zobaczyć jakieś fajne zwierzęta. <laughs> Tyle. Cześć.